Cześć, witajcie, z tej strony Serfero. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać shadery do fivema. Tworzę ten poradnik, ponieważ dużo osób po prostu o to prosiło, żebym pokazał, jak to zrobić. Widzieli to na moich live'ach, widzieli to na moich screenach, jakie robiłem, że bardzo ładna jakość. Pytali się dlaczego, skąd i jak. Dlatego dzisiaj wam to pokażę. Poradnik jest głównie skierowany dla osób, które grają na serwerze TKRP, na który serdecznie zapraszam. Macie link w opisie do Discorda po prostu tego serwera i bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Dobra, zacznijmy od tego, że potrzebujemy oto tego folderu, który teraz tutaj widzicie na moim pulpicie. Link do niego macie w opisie, klikacie tutaj w przycisk download, wszystko bez żadnych zastrzeżeń wam się pobierze. Potrzebujecie do tego jeszcze programu WinRara, ale to raczej każdy to ma ten po prostu program, albo 7zipa jak chcecie. Możecie to wypakować, znaczy musicie to wypakować, wypakujecie te shadery i wszystko się tutaj zaczyna. Dobra. Zaczynamy od znalezienia folderu naszego fivema, gdzie go zainstalowaliśmy. Tam go będziecie po prostu mieć. Ja wam nie mogę pokazać docelowej lokalizacji, bo to wszystko zależy od tego, gdzie wy to zapisaliście. Jeżeli mamy już ten folder, to teraz możemy przejść sobie do otwarcia tego folderu shadery. Tutaj mamy kilka folderów, automatyczną instalację oraz manualną instalację. Jeżeli macie program o nazwie OpenIV, możecie wejść w program OpenIV i zaraz wam wszystko pokażę. Wchodzicie w Windowsa, czekacie, aż wszystko tutaj się pojawi. I teraz tak, wchodzicie sobie w Tools, ASI Manager. Musicie być pewni, że wszystko macie zainstalowane. Jeżeli nie macie zainstalowane, to lepiej, żebyście to zainstalowali. Wchodzicie w Tools, jeszcze raz Package Installer. Wybieracie właśnie z tego folderu shadery, automatyczna instalacja. Wchodzicie w to, otwieracie i dalej instalator was poprowadzi sam. Ale dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim, jeżeli nie zadziała wam manualna instalacja, coś pomylicie i przestanie wam to działać, to możecie spróbować przez tą automatyczną po prostu instalację, ale wtedy to może się też trochę różnić od tej manualnej instalacji. My się zajmiemy dzisiaj tą instalacją manualną. Tutaj macie ostrzeżenie, nie instalujcie manualnie, jeżeli po prostu jesteście nowi w modowaniu, czyli lepiej czasami po prostu to zrobić manualnie z poradnikiem, a czasami lepiej zrobić to automatycznie, tak jak pokazałem. Program OpenIV też będziecie mieli do pobrania w opisie. Wchodzimy sobie w folder Files, Update, Update RPF, RPF, Common, Data i tutaj mamy folder, znaczy foldery, które będzie trzeba skopiować, ale jeszcze przed tym przejdziemy sobie dalej do Citizen.
Potem Common, Data i tutaj możecie mieć inne pliki niż ja, bo przez to, że ja mam to zainstalowane, to już powstawały po prostu jakieś inne pliki, które wam się po prostu dograją wraz z otworzeniem po prostu GTA, z wejściem na serwer. Więc po prostu kopiujemy, przenosimy, zamieniamy w miejscu docelowym. I teraz wszystko już nam bangla. Przechodzimy sobie teraz do tyłu, do X64, X64, zależy jak wolicie to czytać. Przechodzimy sobie w tekstury i tutaj teraz kopiujemy te tekstury. Po przykopiowaniu tych tekstur wklejamy je w to samo miejsce. Tutaj nic nie zmieniamy. I zamieniamy w pliki w miejscu docelowym oczywiście, żeby wszystkie tekstury nam się podmieniły. Teraz cofamy się do w zasadzie głównego folderu i pokażę Wam jeszcze opcjonalne rzeczy, które możecie sobie dodać. Nie musicie, jeżeli nie chcecie, a mianowicie macie tutaj Reshade'a. Macie motion blur, czyli kiedy będziecie poruszać kamerą, to po prostu będzie taki efekt jakby rozmycia. Tutaj jest jeszcze, jeżeli będą Wam się świecić po prostu takie znaki, znaczy nie znaki drogowe, tylko znaki na taksówkach. Jeżeli to zainstalujecie, to możecie się z tym spotkać. Tutaj macie wszystko napisane chyba, w sumie w to nie wchodziłem. Aha, tutaj macie po prostu stronę, jak to... W zasadzie nie wiem, co tutaj jest napisane, ale mniejsza to. Możecie zobaczyć inny poradnik na YouTube, jak to zainstalować, ale ja się dzisiaj tym nie będę zajmował. Chciałem wam po prostu pokazać, że coś takiego jest, jeżeli byście chcieli. Jeżeli chcecie tego motion blura, to wchodzicie w tego motion blura, wchodzicie w Common, Citizen Data, Time Cycle i podmieniacie po prostu ten plik z tym. Ja tego nie będę robił, ponieważ nie chcę tego motion blura, nie podoba mi się to, ale to możecie zrobić według własnego uznania. Dobrze, kolejnym krokiem, jaki możecie zrobić, który polecam Wam zrobić, to wejście w folder Common, w Data, a następnie w Levels, GTA 5, Weather i tutaj macie takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem takich plików, które odpowiadają za pogodę.
Polecam wam usunąć wszystkie te, znaczy nie wszystkie, tylko 5 plików, tak aby został Thunder Render Ground oraz Rainstorm Render Ground, który jest tutaj. Ctrl A trzymamy, zaznaczamy sobie tego, czego nie chcemy. Następnie usuwamy i w zasadzie to tyle. Dobra, i to jest wszystko, co tutaj zrobiliśmy. Teraz wchodzimy sobie na fivema. Widzimy się na serwerku. Dobra, wchodzimy już na serwer. Już możemy zobaczyć, że te shadery są wgrane. Jeżeli widzicie efekt takiego mrugania, to ten efekt jest spowodowany nie winą tych shaderów, tylko winą OneSynca na serwerze, który teraz jest, więc na to nie zwracajcie uwagi. Czasami tak się po prostu dzieje, trzeba wyjść i wejść, ale myślę, że teraz to nie będzie potrzebne, żeby wam to pokazać. Akurat rozpadał się deszcz i trochę to nie jest na naszą niekorzyść, bo najlepiej to widać, jak jest słoneczna pogoda. Chwila, zrobimy tak, weather extra sunny. Aha, nie mam permisji do zmienienia tej pogody, ale trudno się mówi. Jakoś trzeba sobie radzić. Aha, albo tutaj D-Boss zmienił tą pogodę, albo jednak mi to zadziałało. Dobra, wyczyszczę sobie czat. I zacznijmy może od pokazania. No widzicie, słoneczko ładne jest, ptaszki ładne latają. Patrzcie. No zobaczcie, jak tą wodę widać. No przecież to jest coś pięknego, no. No patrzcie. Wszystkie te kałuże są pięknie widoczne. Zacznijmy sobie od pokazania jeszcze wam świateł policyjnych. Dobrze, i widzicie światła. Światła też się, no ogólnie ten reshade polega na zmianie tych świateł. Zobaczcie, jak ładnie te światła wszystkie się świecą. To jest coś po prostu niesamowitego. Dla mnie to jest takie, no to nadaje takiego klimatu w całym tym roleplayu, który odgrywacie. Te światła są po prostu tak realistycznie zrobione, tak ładnie się świecą, że no kozak totalny, no co mogę powiedzieć. Ja mam jeszcze zmodyfikowane tutaj dźwięki sygnałów, tak samo mam zmodyfikowane dźwięki strzałów pistoletu i broni, więc myślę, że jak dobijemy tutaj z 20 łapek, to zrobię poradnik, jak wgrać po prostu customowe dźwięki syren i customowe dźwięki do broni. Więc tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam pomogłem, że udało wam się to zainstalować. Jeżeli wam się nie udało tego zainstalować, to polecam tą automatyczną po prostu wersję po prostu instalowania tego. Jeżeli wam się nie udało, to też możecie pisać do mnie na Discordzie. Znajdziecie mnie na serwerze TKRP, do którego link macie w opisie. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.